Dziś pokażę Wam, jak wymienić żarówkę H jeden, chyba do jazdy nocnej w samochodzie osobowym Audi A cztery B pięć. Pierwsze co musimy wymontować, wyjąć rurę wlotu powietrza. Następnie klikamy sobie zatrzaski obudowy osłaniającej żarówki. Tu mam oderwane wszystkie, już jest strasznie to wszystko zużyte. I szukamy naszej żarówki. Naciskamy wtyczkę, wyciągamy. Następnie naciskamy spinkę, przekładamy na prawą stronę. Podnosimy na samą górę i wyciągamy żarówkę. Pamiętajcie, by wymieniać żarówkę w rękawiczkach, czystych rękawiczkach. Tu może żarówka być nieoryginalna.